Swych drzew kwitnące gałęzie oddaję pod Twoje ramiona. Przyjmij je, proszę. Niech Ci służą. Niech będą wdzięcznym zapachem niesionym na rękach wiatru, niebios łagodnym tchnieniem, kojącym spieczone nozdrza. Niech osłaniają przed burzą, zbyt nagłą i nazbyt porywczą. Niech dają ciche schronienie i będą podporą tęczy. A z kwiatów niech będą owoce, smaczne i miłe dla oczu. A ziemia niech weźmie nasiona i będzie ich wzrostu przyczyną. Niech staną się domem dla ptaków, co ciszę budzą o świcie i każą jej śpiewać piosenki o tańcu, o wietrze, o wiośnie. A gdy twe oczy zmęczone, jak nogi wędrówką długą, nie znajdą już na nich kwiatów, bo czas rozkwitu przeminie, to proszę, zachowaj je jeszcze. Choć słabe opadły ku ziemi, zmarszczone od mrozów zimowych, to ciągle mogą ci służyć w cichym oddaniu miłości. Pozbieraj je wtedy najczulej, jak chrustem swe serce otocz i małą iskierką nadziei rozpal raz jeszcze. Zapłoną.
Z tęsknoty narodzonym zaśpiewam pieśń wdzięczności. Za długi czas milczenia, co mowie sens nadaje. Więzami ducha spiętym zaśpiewam pieśń wolności. Za prawość, z której rankiem narodzi się oddanie. Strudzonym codziennością zaśpiewam pieśń wytrwania, by niebo rozpogodzić błękitem pierwszych spojrzeń. Zmęczonym samotnością zaśpiewam pieśń czuwania, by serce było wolne od smaku krzywych pragnień. Na ziemi zostawionym zaśpiewam pieśń milczenia, by ziarno obumarłe słów bólu nie słyszało. Zdobywcom bram niebieskich zaśpiewam pieśń zbawienia, by wdzięczne miłowanie na wieki zajaśniało. Zbudziłeś, mój drogi, zapach mchu nad ranem i już nie masz odwrotu. Buty zdjąć ci trzeba. Spłoszyłaś, ma dobra, ciszę bzów rumianych i już nie jest jak przedtem. Teraz musisz już śpiewać. Pchnąłeś kamień ze stoku wprost w lawiny objęcia i już jej nie zatrzymasz, zanim ziemię okryje. Tchnęłaś miłość w motyla, gdy ku słońcu się wznosił, i już jej ci nie zwróci. On dla nieba już żyje. Nic nie będzie jak przedtem. Wiatr dziś w sadzie zabłądził i już go nie odróżnisz od zapachu czereśni.
Nic nie będzie jak dawniej. Słowik ciszę ugościł. Nie dosięgnie twych uszu dźwięk samotnej już pieśni. W myśl zasady jedności wszystko będzie podzielne. W myśl zasady wolności wszystko będzie oddzielne. W imię prawa równości biorę nie mniej niż daję. W imię prawa miłości zawsze więcej oddaję. Bo zbudziłeś, mój drogi, zapach mchu o poranku, bo okryłaś śpiewaniem ciszę bzów w swoim wianku. Za wodą, co drążyć skały nie przestaje. Za słońcem, co nawet w deszczu ciągle świeci. Za ciepłym ogniem, którego żaden wiatr nie zgasi. Za smakiem, co swoją świeżość zachowuje. Za drogą, na której już się nie da zboczyć. Za ciszą, gdzie każde słowo ma znaczenie. Za nieustannie brzmiącym śpiewem. Za czystym niebem. Jak życia nieznający dzieciak, cichutko tęsknić nie przestanę. Tulą się słowa nie pierwsze do serca i myśl wyszukują właściwą. Czym jest? Czym? Opuścić siebie i stary świat nie wystarczy. Bronić przed światem i przed sobą samym tej prawdy, żeś wart jest miłości, żeś warty jest życia Bożego i mego. Serce na krzyż, na krzyż.
Nie szukaj tu żartu. Jeśli chcesz, abym szczęścia ci życzył, w te słowa się wsłuchaj uważnie. Gdy piękno na drodze uwodzić cię będzie, nie lituj się wtedy nad sercem. Na krzyż, na krzyż. Uchronisz i miłość, i siebie. Żal ci poruszeń pierwszych i świeżych. Kwiaty nie pachną tak słodko jak dawniej, a uśmiech już tak nie ujmuje. To zaproszenie, byś poszedł w głąb. Idź. Nim się obejrzysz, przyjdzie ci pożegnać wszystko, co natury poruszeniem było. Śmierć oczyści miłość z ciebie. Albo ciebie z miłości. Idź. Nie zatrzymuj się na tym, co jest tylko środkiem. Nie szukaj spełnienia w tym, co jest drogowskazem, gdzie spełnienia szukać. Idź. Miłość jest drogą, a celem On. W Twoich rękach są nasze losy, lecz i w naszych Twoje. Jedno serce, myśl i ciało. Stwórz więc, gdzie jest dwoje. Nieustanne pytanie. Nurt mocny, wyniszczający. Jak?
Wiatr wieje z wielu stron i wiele spraw apeluje o uwagę. Uważam, jak chyba nigdy dotąd jestem uważny. Odpowiedź nie przychodzi łatwo. Wie o tym każdy, kto umie pytać. Miłość nie jest z tego świata, a nam w tym świecie trzeba żyć. Jak? Milczeniem wiatru otulam tęsknoty serca. Pokaż mi, jasne słońce, jak kreślić światłem granice. Naucz mnie pytać o drogę. Bez lęku stawać przed ludźmi jako z natury błądzący. Naucz, jak słuchać, co mówią. Milczeć, gdy nie mam słów dobrych. I jak serdeczną wdzięcznością odpłacać słowom napomnień.
Ku zdrojom pierwotnej prawdy nakieruj zwężone źrenice. Z jestem wydobądź naturę. Niech zgubi, co sednem nie jest, ku sobie pełnym idący. Odbuduj proporcje sił duszy. Pragnieniom nadaj kierunek. Co skałą jest, to umocnij. Co przygodnością jeno, odmień. Rozkołysz na ciepłym wietrze mej żony zwiewną spódnicę. Dojrzewa obraz komunii. Twe podobieństwo odkrywa duch zjednoczeniem płonący. Samotność rodzi świadomość. Kosztuje nagość smak daru i wieczność w teraz znajduje sens wspomnień.